Hehe, teraz generał Jarkender nie ma szans, bo mam księgi. Hehe, chujowe. Ach, jak dobrze wszyscy sobie pojechali na wakacje i mam teraz spokój. Tak, tylko ja jedyny. Ja jedyny tu zostałem. Tak w końcu. Nikt mi już przeszkadzać nie będzie. Jak dobrze, ach tak. Chwila, chwila, nie no. Chyba was pojebało, noż kurwa mać, to jakieś żarty są kurwa. Rek, co ty tu kurwa robisz? No ja ten pilnuję piasku, jak mi kazałeś. Rek, o czym ty kurwa pierdolisz? Ale dobra, chuj tam, nie mam czasu, skoro już pilnujesz tego piasku, to go pilnuj i nie zadawaj pytań dokąd idę, okej? Ej Ignis, dokąd idziesz? Ja pierdolę kurwa jego mać, jak ja go kurwa nienawidzę, noż chuj kurwa, ja pierdolę, spierdolę cię całowić na kurwa jazgę, ty idioto jebany. Spierdolę cię całowić jeszcze raz kurwa się mi spytasz, to kurwa pójdę do tej rodziny i wymorduję wszystkich, potem się zabiję wskrzesz, a potem zbiję jeszcze raz. No to ten Ignis, gdzie idziesz? O Ignis, idziesz może do miasta coś kupić? Mogę iść z tobą? Noż ja pierdolę, nie mówcie mi, że jeszcze więcej was jest. Hehe hej chłopaki, zgadnijcie kto wrócił z hajsem od wujaszka z Bretonii, hehe. Czemu się patrzysz na mnie jak moras na chrząszczy? Ja was zabiję po prostu tu i teraz i będę miał spokój, już nikt mi nie. Xardas, bo mi znowu ubrania zniknęły. Oj tam bulior, przecież wiesz, że tak moja magia działa, a oj dzień dobry. Gadaj dziadu, kim jest i pożeś się tu dostał. No ten tego ja jest Mak Xardas i przybyłem to, żeby zaoferować wam pracę. Chwila, pracę za pieniądze, nie za żaden węgiel, gulasz czy inne takie. Cóż, początkowo myślałem, że będzie to z godzina roboty, ale szykuje się dosyć długi okres robotniczy i tak płacę pieniędzmi. Korcze Ignis, to może być nasza okazja, żeby w końcu wyrwać się z tej dziury. No powiem ci Ignis, że mi to hajs by się przydał, żeby mieć na studia. Co tam jego studia, pomyśl Ignis, jak moglibyśmy chałupę wykupić za ten hajs. Ta ta ta. A z czego potem będziemy płacić za chałupę? Jeśli pójdę na studia, to po pięciu latach jest szansa, że znajdę sobie robotę, która kupi nam takich chałup siedem. No właśnie, jest szansa, a ja myślę tu i teraz i dawaj Ignis, bierzemy tą robotę. Ja to bym se coś zjadł. No dalej Ignis, dawaj, weź, no Ignis, dalej, no Ignis, Ignis, no dalej, Ignis, dawaj, weź, no Ignis, dalej, no Ignis, Ignis, Ignis. A A, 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 a ja pierdolę, zamknijcie się wszyscy, a, a i panie Ksardupa, ile za godzinę? A to się za godzinę płaci? No to ten no mikstura uzdrawiająca. Ty chuj kurwa sobie żarty robisz. Ale oczywiście po prostu patrzę na was i nie widzę nikogo, kto by się nadał, chyba że. No to dziękuję za owocną współpracę i spokojnie oddam go nienaruszonego. Dobra, ja pierdolę, idę do siebie, bo muszę się odstresować i błagam was, nie przeszkadzajcie mi już więcej, okej? Ignis, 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 jest źle, bardzo źle, chujowo wręcz. Ja pierdolę, a czego ty chcesz? Chodzi o Kosmokratesa, w końcu mu odjebało, widziałem na własne oczy, jak ten rozrywa Ketrona na szczępy, a resztę spalił. A więc w końcu mamy szansę, wiesz gdzie aktualnie przebywa? Sauron cały czas go obserwuje, jeżeli teraz wskoczymy do portalu, powinniśmy zdążyć. No i tak to mniej więcej wyglądało. M, panie król robaży, ta historia ma tyle problemu, że normalnie brzmi, jakbyś ją na szybko wymyślił. Na przykład jakim cudem wiesz, co się tam stało po tym, jak Xardas cię zabrał, albo czemu nikt z was się nie spytał nawet, co to za robota, oraz dlaczego ty nadal masz swoje ubrania, skoro magia Xardasa zawsze je dezintegruje, e tak jego magia działa? Dobra, mam dosyć, idziemy dalej, bo naprawdę nie chcę czasu już marnować.